Cześć maneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest pierwszy odcinek z Fortnite'a. Także zapraszam was do oglądania. I jeszcze jedno wam chciałem powiedzieć, następny odcinek jaki będzie, to chyba będziecie widzieć moją twarz, ale oczywiście nie tutaj w kamerce, tylko tak ogólnie w realnym życiu wam pokażę moją twarz. Także jeżeli nie chcecie tego przegapić, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, aby was taki film na przykład nie ominął. A ja bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Teraz musi się trochę doładować. Jeszcze y, trochę nie ogarniam tego y, montażu, także no. I ja cię, akurat karetka musiała przyjeżdżać, no świetnie. No. Ja niedawno zacząłem, jakieś trzy dni temu w to grać. Ym, także ten. <laughs> Nie jestem jakiś ten. No. Bez budowania dla mnie jest najlepszy tryb, także <clears throat> jest bez budowania. Po zbudowaniem jest ciężko trochę, bo się gość się zabunkruje i się już może ten. Tutaj się gość chyba bawi w jakiegoś, nie wiem w co. Będzie strzelał do mnie. Go przestraszę. Wraz nikogo nie zabijesz i ja nikogo nie zabiję, no. Dobra. Także nie wiem, może polećmy albo do miasta, nie no. Do drzewa polećmy, także co? Yy... A, tutaj jest. Albo do... O, wulkanu, dobra. Także wysiadamy za ile? Niech będzie się zmniejszy liczba na ile mniej. Yy... Dobra, skaczę. Widzę Lamborghini stoi, czy to, to jakiś samochód jest? Dobra, jesteśmy. Także lądujemy. A, dobra, od razu tutaj do skrzyni mogę przejść pogrzeć. To co ja się będę ten męczyć? To ja widzę coś. Ludzi mało ląduje, ale dobra, dobra. Także zlatujemy i otwieramy skrzynię, uwaga. No, przez przypadek W nacisnąłem. Okej, takie rzeczy. Y... No może być taki zwykły karabin chyba, to jest.
Yy. Okej, tutaj do regeneracji życia. O, o ja pierdzielę. A, haha. Nie. Co jest? Dobra. Ja w ogóle się nie nakierowałem na to, tylko to tak sam siebie tak. O, ale dobra, jest skrzynia. Także oczywiście otwórzmy. Co tutaj mamy? Karabin szturmowy. Dobra, bierzemy. Złoto. A, dynamitu chyba nie będę potrzebował. No. Szyba otwarta, dobra. Tutaj. Mm. O, jest do regeneracji, także już się napijemy. <clears throat> Okej. Okay. Zregenerowany. Tutaj mamy złoto. Oczywiście to dobra. Znaczy, czego ja to wziąłem? Nie! Kurde, nie karabin. Dobra. Dobra, złazimy niżej. Dobra, mamy kolejny do regeneracji. Dobra. Także G G. Dobra, idziemy, bierzemy do łapy. No i co? No i skaczemy na pajęczynę. Ło! Ty patrzcie, tutaj typ jest. O. Panie, ja mam karabin szturmowy. Chcesz się klepać? Dobra, on teraz będzie... Dobra, teraz idziemy. Ła, no kurde, gdzie on polazł? Dobra. A? O, okej. To już się mi podoba. Złoto bierzemy. Oczywiście, to też bierzemy. Okej, bierzemy karabin szturmowy i wchodzimy. Dobra, biorę magazynek. Idziemy pod schody. Do pralni.
O. Tam jesteś. Kuźwa, co? Chodź, chodź, chodź. Kuźwa, ja w niego trafić nie mogę. A już, dobra, mogę jednak. Aha, on taką rzecz miał. Dobra. Ale to tam. Słaby, bo to sza... Okej, mamy tutaj karabin. Dobra. No teraz kto? Tutaj jest w wodzie. To się tutaj. No? No chodź. Dobra. No to pewnie czeka na dachu. No dobra. Okej, to teraz tak, zobaczymy. Aha, bariera jeszcze tutaj nie dochodzi, ale... Okej, nie wiem, co ja robię. Okej, idziemy gdzieś tu. Zaraz coś się widzowie tutaj znajdzie. Okej, pięknie. O! O nie! Kurde, ile tu ludzi jest? Czego akurat się on musi ładować? Dobra. Jest! Kurde, ale loa. Biorę apteczkę. Dobra, zabieram. Dobra. Nie no, co ja robię? Dobra, muszę się uleczyć. dwadzieścia dwa H P, także... No, trochę maławo. Nie! Nie, czego kuźwa tutaj wilk jest? Spadaj! Dobra, lecę do tamtego domu. I tam się muszę uleczyć chyba, widzowie. No dobra, nie, no jeszcze bariera. Ale no dobra, no już na pewno lepiej niż kuźwa mieć wilka za sobą, dobra. Dobra, dajesz, dajesz. Lecz się, lecz. Lecz, jedz, pij. Okej.
Halo? A to ty tutaj jesteś, no? Dzięki. Dobra, i teraz spierdzielamy. Jezu, jak bariera blisko jest. Uciekaj. Kurde, ja żem dał to przez przypadek zużył jedno. Mhm. Nie. Kurde, bariera, bariera. Zostaw mnie. Zostawcie mnie w spokoju. Proszę was, proszę was, proszę was. Zostawcie mnie w spokoju. Kuźwa mać. Kuźwa mać, kuźwa mać, kuźwa mać. Dobra, lecimy. O, dobra, jest ciężarówka. Please, mogę? Yeah, boy. Dobra, leć, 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 leć. Ok. O Jezu, dobra. Jedziemy. A, jeszcze jedno widzowie. Proszę, nie uczcie się ode mnie niczego, bo ja nic nie umiem. Ja tylko tak gram, tak sobie na podstawach, nie? Jak się naoglądałem się trochę i... Ja sam nawet trochę nie wiem, ale co niektóre rzeczy robię, także please nie róbcie, z... nie róbcie ze mnie jakiegoś tego, żebym was uczył, bo ja was nie nauczę, co najwyżej głupot, ale... Okej, okay, jesteśmy w kółku. Dobra, i co tutaj jest? Tutaj mamy jakieś koniki. Dobra, jest tylko dwadzieścia sześć graczy, okej. Dobra, wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. I biegnę, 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 biegnę. Oczywiście. Dobra, i gdzie tutaj kto jest? Halo. Dobra, op. Op, ale, o, dobra. O, a to jaka skrzynia jest? To jaka zwykła? Zwykła. Dobra, także lecimy. A. Dobra, to ja sobie tam mogę pójść wyżej trochę. I będę strzelał sobie tak z wysokości, nie? O, dobra, wezmę sobie złoto. Oczywiście już nic nie będę za to złoto kupywał, ale... Ale wolę mieć. Była tu co? Zwykła? Kurde, zwykła, no dlaczego? No, nawet zleciałem z tego, z pomostu. Tutaj ktoś... Okej. Okay. Hmm.
Okej. No. Idealnie, okej. Bierzemy, bierę to. Nie to. A, pompa. Dobra. Kurde, co ona ma? Co? A mieczem kuźwał takim. Nie. Dobra widzowie, także z tego odcinka to by było na tyle. Także na razie, cześć, czołem i do następnego odcinka. Na razie, cześć.